Witajcie w dzisiejszym odcinku na naszym kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, o której będziemy mogli zaobserwować ISS, ale również kiedy będziemy mogli obserwować kometę C/2020 F3 NEOWISE i gdzie ona się będzie znajdowała. A więc zaczniemy od ISS, z powodu, że widzicie tutaj przyszykowałem, żeby Wam pokazać. O, tutaj Starlinki 8 nie przelatują już na naszym niebie, przynajmniej nie są widoczne nocą. Teraz w takim razie Międzynarodowa Stacja Kosmiczna przeleci dzisiaj, 21 lipca 2020 roku o godzinie 22:43. Będzie ona wtedy na 10 stopniach nad horyzontem. Na azymucie musicie ustawić sobie 272 stopnie zachód. Maksymalna wysokość 81 stopnia zostanie osiągnięta o 22:46. Na azymucie 186 stopni południe. Tutaj widzicie przelot, trajektorię przelotu dla ISS, czyli widzicie tutaj ISS będzie przelatywało przez gwiazdozbiór Wolarza, pogranicza Herkulesa, pogranicza Lutni, przez Łabędzia, przez Pegaza i ISS wejdzie w cień Ziemi na poziomie gwiazdozbioru Ryb. O godzinie 22:49 będzie ono wtedy na 12 stopniach nad horyzontem, na azymucie 98 stopni wschód. Czyli tak wygląda trajektoria dla tego przelotu. Przejdziemy w takim razie do następnego przelotu już, czyli już tylko 22 lipca. Magnituda wcześniejszego przelotu wynosi minus 3,9, to jest bardzo jasne. Bez problemu ją zauważycie. Tutaj mi z powrotem wskoczyło. Czyli następny przelot 22 lipca, magnitudo minus 2,9, też jasny. Czyli wzniesie się na ponad 10 stopni o godzinie północ 20, na azymucie 274 stopnie zachód, a wejdzie w cień Ziemi o północy 22 na 34 stopniach, na azymucie 235 stopni południowy zachód. Czyli tutaj widzicie, pokazuję Wam trajektorię przelotu, czyli niedaleko gwiazdozbioru Wolarza, gwiazdozbiór Węża i ISS wejdzie w cień Ziemi na poziomie gwiazdozbioru Wężownika. Czyli będzie to dosyć, jakby to powiedzieć, krótki przelot, ale możecie ryzykować.
W takim razie następny przelot już będzie jutro, 22 lipca o 21:55, ale to już jutro będzie odcinek na ten temat. W takim razie przejdziemy do komety C/2020 F3 NEOWISE, która jest ciągle widoczna gołym okiem, natomiast zalecam wyjazd poza miasto, żeby ją obserwować, bo inaczej możecie mieć z nią problemy. W takim razie Warszawa, tutaj, o, ok. Czyli tutaj mamy mapę aktualną na Warszawę. Jest godzina 16:07 21 lipca 2020 roku. Wyświetlę tutaj okno czasu i kometę C/2020 F3 NEOWISE, która znajduje się aktualnie 74 stopnie nad horyzontem. W takim razie przesuniemy się do zmierzchu, a przynajmniej do wieczora, jak już będzie widoczna, czyli około 22, 22:07, możemy już próbować. Czyli będzie ona wtedy na wysokości 24 stopni. Na azymucie musicie ustawić sobie 315 stopni i ona będzie na pograniczach gwiazdozbioru Wielkiej Niedźwiedzicy. Tutaj każdy może rozpoznać te gwiazdy tutaj. Bardzo łatwo jest do odnalezienia. Lokalizujecie duży wóz, tą gwiazdę tutaj ostatnią, Merak, i schodzicie do komety, która już mi zniknęła. C2020 F3 NEOWISE. No, czyli bierzecie gwiazdę Mirak, schodzicie tu, macie od razu kometę. O 23 kometa będzie na wysokości 18 stopni, na azymucie 324 stopnie. O północy kometa będzie na 13 stopniach nad horyzontem, na azymucie, czyli na kompasie, musicie ustawić sobie 333 stopnie. O pierwszej nad ranem kometa będzie na 10 stopniach, na azymucie 343 stopnie. O drugiej nad ranem kometa będzie na 8 stopniach, na azymucie 354 stopnie. I o trzeciej już będzie niedługo widno, ale kometa będzie wtedy na 8 stopniach nad horyzontem, na azymucie plus 4 stopnie. A czwarta już jest świt i na pewno nie zauważycie jej. Czyli zrobię Wam animację, tak jak to zwykle bywa. Podczas animacji możecie sobie zatrzymać, odczytać tutaj wysokość nad horyzontem, tutaj to 31 aktualnie, a na azymucie, czyli plus 306, możecie sobie odczytać położenie na kompasie. W takim razie rozpoczynam Wam symulację. Jest godzina 21:30, 22.
23, 24, pierwsza, druga i trzecia. No a dalej już wchodzi słońce i będzie naprawdę już niewidoczna wtedy. Czyli reasumując, obserwujcie kometę, póki ona jest jeszcze widoczna. Coraz bardziej jest ciemna, więc naprawdę obserwujcie. Dziękuję wszystkim za obejrzenie wideo. Jeżeli Wam się podobało, nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybowaliście kanału, zapraszam również. No i zapraszam na grupę Starlinki, gdzie również są różne informacje o Starlinkach i innych satelitach. Życzę wszystkim bezchmurnego nieba. Pozdrawiam.